Przed nami y, drużyna Ziarnex, bardzo mi miło. Zdobyłyście drugie miejsce w turnieju pocieszenia. Jak oceniacie formułę?
Formuła jest bardzo ciekawa, mnóstwo bardzo dobrych gier. Poziom, powiedziałabym, wyrównany, tylko niektórzy mieli troszeczkę więcej szczęścia. Bardzo sportowo, bardzo sympatycznie. Można spokojnie polecać każdemu uczestnictwo w tym turnieju. Było fantastycznie.
Dodasz coś?
Fajna zabawa, super atmosfera, fajni ludzie. Także zapraszamy. Na pewno będziemy w przyszłym roku również uczestniczyć.
Świetnie, a chyba z tego, co widziałem listy zgłoszeń, widzimy się też jutro. Ma, zgadza się?
Tak, jutro chcemy również wystartować, tym razem w turnieju pań. No, mamy nadzieję, że zabrniemy do turnieju głównego. Także, znaczy zabrniemy co najmniej po pierwszej rundzie będziemy grać dalej. Nie tak jak dzisiaj, że no niestety zabrakło nam troszeczkę szczęścia.
Ale zabrakło wam troszeczkę szczęścia tylko i wyłącznie, jeśli chodzi o losowanie i trafienie na, lepszej, na lepszą drużynę, tak? Niemniej widzę puchary w rękach, więc wydaje mi się, że możecie być zadowolone jako całokształt waszego występu w dniu dzisiejszym.
Jak każdy amator jesteśmy przede wszystkim zadowolone z tego, że grałyśmy przynajmniej dwa mecze bardzo dobrze. Trzecia para była poza naszym zasięgiem. No i tu nie ma co żałować, tak po prostu jest w sporcie. Natomiast rzeczywiście te, te dwa mecze zagrałyśmy tak, że jesteśmy, możemy z nich być zadowolone. I to jest chyba najważniejsze w tym, no bo przecież to jest nasza pasja, tym się cieszymy. I to jest najistotniejsze, żeby mieć z tego po prostu wielką przyjemność.
Jeszcze raz serdecznie gratuluję drużynie Ziarnex, yy, zdobywczynie drugiego miejsca w drugich wielobranżowych mistrzostwach Polski w tenisie. Dziękuję.
Dziękujemy bardzo.